Dzień dobry, drodzy Państwo, ruszamy z kolejnym meczem dzisiejszego dnia rozgrywek KSL, to jest KSL Premier League i spotykają się drużyny Fenix w białych koszulkach i Dushanbe w niebieskich. Zaczyna Fenix, będzie próba strzału i trafia w słupek ten strzał oddany przez Aleksandra Rudenko. Nie mam tu na razie na protokole żadnych nazwisek drużyny Dushanbe, więc będzie to trochę trudno. Trzymają piłkę obrońcy Dushanbe do środka, do bramkarza. I próba długiego zagrania, ale nikogo tam nie ma, tylko bramkarz Feniksa. I Fenix znów zaczyna swoją akcję. Przed polem karnym, nieudane zagranie. Próba zagrania na prawe skrzydło, ale przy piłce już piłkarze Dushanbe. Traci piłkę, prawie traci, ale udało się zrobić podanie i przy piłce nadal trzymają się piłkarze Dushanbe. Przechwycenie, strzał z dystansu od Mykoły Wietrienko, ale też był niedokładny, poleciało to za wysoko, więc zaczynają piłkarze Dushanbe od bramki. Do obrońców, przez środek boiska szykuje się ta akcja. Piłka jest w boisku, czy będzie zagranie do przodu? Nie, trochę do tyłu. Pokazuje sędzia, że można grać, ale był tam faul, więc będzie pierwszy w tym meczu rzut wolny. Będzie on dla piłkarzy Dushanbe. Strzał z dystansu jest bardzo niedokładny. Po podaniu z rzuta różnego, przepraszam, wolnego. Poleciało to za wysoko. Wietrienko przy piłce. Próba długiego zagrania jest trochę za mocno. Więc zaczynają z autu Dushanbe.
Dushanbe. Jest przechwycenie od Feniksa. Strzał! Czy będzie strzał? Nie, chyba to było podanie, ale chyba widzę, że piłka przychodzi znów do Feniksa. Nie szukamy tam piłki i już ona jest prawie, prawie tu w boisku. Tak, jest rożny chyba. Tak, próba zagrania do pola karnego. Jest wybita ta piłka przez piłkarzy Dushanbe i trochę nieudane zagranie. Trochę nieudane zagranie Władysława Sarany. I znów Dushanbe. Szukają kontynuacji tego ataku. Wietrienko do Rudenko. I znów z piłką Dushanbe. Przez środek próbują zacząć swój atak. Przez prawe skrzydło. Dalej, dalej na prawym. Przy piłce Dushanbe. I jest przechwycenie, trochę nieudane zagranie. Przychodzi piłka do zawodnika, którego numeru tu nie mam na protokole. 17 numer. Znowu Dushanbe. Od obrońców zaczynają, kontrolują piłkę na swojej połowie. Szuka bramkarz długiego podania i piłka jest w rękach bramkarza Feniksa. Nie widzę tu na protokole też, żeby <laughs> był ktoś ustawiony jako bramkarz. Zagranie w pole karne, dośrodkowanie i gol. Pierwszego gola strzela Aleksander Rudenko z drużyny Fenix. I jest 1-0. Trochę nieudany początek meczu dla drużyny Dushanbe. Stracili już pierwszego gola w tym spotkaniu. Znów przychodzi piłka do Dushanbe. Przez obrońców. Nikt się nie spieszy. Pomalutku, pomalutku idą do pola karnego przeciwników. Szukają jakichś podań i jest przechwycenie. Dobrze zagranie Feniksa.
I znów przez obrońców Dushanbe wychodzi z pressingu. Szykuje się ich akcja. Tak, znów przez prawe skrzydło, przed polem karnym gol! Mocny strzał sprzed pola karnego. I już mamy 1-1. Dwie szybkie bramki ze strony obu drużyn. I coś mi się wydaje, że w tym spotkaniu będzie dużo bramek. Więc czekamy na to. Trochę nie... 1-1 уже. Dushanbe, номер 10. Kontrolują piłkę zawodnicy Feniksa. Próba zagrania tam do pola karnego. Przechwycenie Dushanbe. Znów oni z piłką. I znów do obrońców. I spokojnie się zachowują z tą piłką piłkarze Dushanbe. Wszystko kontrolują sobie. I wyszła, wyszła. Trochę tam się nie dogadali, do kogo musi być to podanie. Witrijenko do prawego skrzydła, znów Witrijenko. Znów Witrijenko do lewej. Do pola karnego. Co z tego będzie? Kościkow i jest faul, tak. Był tam faul, gwiździ sędzia. Będziemy mieli chyba pierwszy rzut wolny w tym meczu. Jest tam na kącie, na rogu.
Когда будет, ну, и там вы же отвечаете за финансы, ну, с Давидом, да?
Jest tam na rogu.
Решаем следующую игру, мы деньги все привезем. Просто у нас то 13 человек заявлялось, сейчас что-то уже меньше хотят. И вот мы сейчас это решим, сумму подобьем.
Zaczynają Feniks. Trochę niedokładne podanie, ale
А, подожди, нет, подожди.
udało się oddać strzału. Ale jest on niecelny. Więc zaczyna Dushanbe od bramki. Dushanbe. Dushanbe. I trafia piłkę do bramkarza, ale nie zdążył on złapać ją w swoje ręce, więc przed polem karnym są piłkarze Feniksa. Trochę niedokładny strzał Konstantina Kościkowa. I znów od bramki zaczyna bramkarz Dushanbe. Długie podanie i tam jest tylko bramkarz Feniksa. Zaczyna szybką akcję swojej drużyny przez środek na prawe skrzydło. Tu jest Mocyk i niedokładny, bardzo niedokładny strzał, ale bardzo, bardzo mocny. Chyba jeżeli by trafił do bramki, to mieliby gola, ale Ale na razie mamy tylko od bramki i znów piłka trafia do bramkarza Feniksa, Wietrijenko. Na lewe skrzydło! Próba zagrania tam do pola karnego na dalszy słupek, ale nikogo tam nie było, nie zdążył do tej piłki piłkarz Feniksa. Więc znów zaczyna bramkarz Dushanbe od bramki. Przez prawe skrzydło. Pod kontrolą nie. Przechwycenie w polu karnym i znów nie wystarczyło trochę. Nie wiem nawet czego nie wystarczyło Mocyku, żeby strzelić tego gola z pola karnego. Trochę nieudany był ten strzał. I znów piłka trafia do bramkarza Feniksa. On zaczyna na lewe skrzydło. Do prawej, do Wietrijenko. Wietrijenko, znów próba długiego zagrania tam na dalszy słupek przed pole karne, ale znów ona jest niecelna ta próba. Więc znów od bramki. Bardzo dużo wprowadza piłkę w grę bramkarz Dushanbe. Bardzo, bardzo dużo niecelnych strzałów mają piłkarze Feniksa, ale starają się strzelać cały czas, więc wiem, że w końcu coś się uda. Out dla Dushanbe. Przez środek. Zagranie do przodu na prawe skrzydło. Jest tam przyjęcie. Zostaje piłka dla Dushanbe. Chociaż było trochę to podanie niedokładne. Szuka kogoś numer 88. I zostawia piłkę przy sobie. Przez środek. Do lewego skrzydła w polu karnym i nie wyszła piła. I mają piłkarze Feniksa pod swoją kontrolą. I szybko zaczyna bramka, szybka kontra Feniksa, można strzelać. Nie, to jest dośrodkowanie do pola karnego, ale jest niecelne, jest przechwycone i tu już piłkarze Dushanbe próbują zacząć swoją akcję, ale trochę to idzie od... I zablokowane jest. Znów zablokowane. Mocyk. Do lewej. Piłka trafia do Antoniuka. Antoniuk tam do lewej strony, znów przez lewą stronę próbują piłkarze Feniksa znaleźć swojego gola, ale wychodzi od nich piłka i będą mieli... Znów mamy od bramki dla drużyny Dla drużyny Dushanbe. Przez bramkarza. To jest trochę zamieszanie. Tu jest pressing drużyny Fenix. I wybita została ta piłka i trafia ona do bramkarza. Antoniuk. Znów nie do bramkarza, czyli Mocyk. Mocyk przy piłce. Do środka do Rudenko. Zablokowany ten strzał i już szybka kontra może być, będzie strzał, on też jest zablokowany. Nie było, mówi sędzia, że nie był to ślizg, był to tylko blok, więc nie liczy się to jako ślizg. A nagaduję, że w naszej lidze ślizgi są zabronione. Rozgrywają z autu piłkarze Feniksa i wyleciała ta piłka na inne boisko, ale szybko wróciła. I znów z autu będą zaczynali piłkarze Dushanbe przed polem karnym. Z prawej strony strzał i trafia słupek. Od bramki zacznie Feniks. Już zaczęli. Przez lewą stronę szykuje się ta akcja Feniksa. Próba przejścia do środka, ale jest zablokowana. Był to Aleksander Rudenko. Jest nadal przy piłce. Do Wietrienko. Ten do Sarany. Znów Wietrienko z lewej strony do środka. Znów do Sarany. Sarana. I chyba to była próba podania, ale była ona bardzo mocna. Ta próba, więc nie wiem, ale chyba może to był strzał. Ale mi się wydawało, że bardziej to był pas. Ale mamy od bramki. Trafia bramkarz Dushanbe w piłkarza Feniksa. Mogło to pójść do bramki, ale na szczęście piłkarze Dushanbe. Mamy out. Rudenko, Sarana. No, bardzo dobre zagranie, ale jest przechwycony. Znów w polu karnym gol! Mykola Wietrienko strzela drugiego gola dla Feniksa w tym spotkaniu. Bardzo dobre przyjęcie po podaniu w pole karne. I mamy drugiego gola dla Feniksa. Teraz już prowadzą 2-1.
Zaczynają od środka boiska piłkarze Dushanbe. Przechwycenie piłki, ale znów piłka trafia do Dushanbe. Przed polem karnym, nie. Zablokowany był. Próba zagrania na dalszy słupek, ale musi tu być szybka kontra, szybka kontra Feniksa. Czy będzie strzał po pozycji bramka? Ej! Chyba to musi być... Tak, to musi być, przepraszam za takie emocje, <laughs> ale zobaczyłem, że musi to być, nie wiem jak to jest, rzut chyba będzie wolny, nie karny. Tak, będzie rzut, ukazuje sędzia, że chyba będzie rzut karny. Czy nie? Zaraz zobaczymy. Nie, będzie to, w końcu to będzie rzut wolny. Prosi sędzia ustawić mur, ale dobra szansa. Dobra szansa dla piłkarzy Dushanbe. O, przepraszam, dla piłkarzy Feniksa. Sarana jest przy piłce, ale chyba oddawać ten strzał będzie Ihor Antoniuk. Nie, gol! Mamy gola! I chyba, jeżeli się nie mylę, to jest Mykola Wietrienko. Zdobywa trzeciego gola dla Feniksa. Trochę nieudane zagranie obrońców Dushanbe, którzy podali piłkę do swojego bramkarza, on zabrał ją w ręce. Tak robić oczywiście nie można. Więc mamy trzeciego gola i tu już będzie rzut rożny. Rzut rożny dla Feniksa. Jeszcze jedna szansa strzelić gola. Antoniuk przy piłce. Będzie szukał chyba podanie w pole karne. Tak. Dośrodkowanie, ale było zablokowane i teraz to chyba już będzie out. Ale też w bliskiej odległości od pola karnego, więc nadal to jest niebezpieczne. Zagranie do środka boiska, Sarana do bramkarza. Próbują pressingować piłkarze Dushanbe, ale był tam tylko jeden zawodnik. Taki pressing to się chyba nie opłaca. Przez lewe skrzydło szykuje się nowa akcja Feniksa. Sarana do Wietrienko, Wietrienko do pola karnego. I przychodzi piłka do Dushanbe. I nie ma tam nikogo, więc Więc zaczyna Fenix. Dobre, dobre zagranie piłkarzy Feniksa, ale piłka nie, piłka nadal jest u nich w polu karnym. Trochę za szybko podjął tą decyzję, mi się wydaje, piłkarz Feniksa miał trochę czasu, żeby dokładnie przyjąć to i strzelić. Ale to jest dobra próba. Też to jest... Piłkarze Dushanbe muszą mieć to na uwadze, że zawsze zostaje tam ktoś w polu karnym z piłkarzy Feniksa. I jest znów przechwycenie Sarana. Sarana w polu karnym, jeszcze jedno podanie i gol! I to jest numer 11, Konstantin Kościkow. Mi się wydawało, że musiał już Antoniuk strzelać, ale poszukał, poszukał i znalazł Antoniuka, który robi wynik 4-1. Więc znów zaczyna Dushanbe ze środka boiska. Bramkarz do środka. Nie pomnę. Этот 11. Znów bramkarz. Długie zagranie, ale jest niecelne i teraz już wprowadzać piłkę w grę będzie bramkarz Feniksa. Próba strzału z dystansu jest zablokowana. Chyba to było nawet podanie na dalszy słupek. Próbował Rudenko strzelić i piłka trafia do bramkarza Feniksa. Sarana. Sarana przez lewą stronę, już można strzelać i gol! Jest gol, nikt go nie blokował. Dali mu przestrzeń i Władysław Sarana strzelił piątego gola Feniksa w tym spotkaniu. I z tego co pamiętam chyba drugiego już dla siebie w tym meczu. I znów Dushanbe zaczyna od środka. Trochę nie poszło im pierwsza połowa tego spotkania. Już stracili 5 bramek, zdobyli tylko jedną. У меня там уже 5.
Сейчас będziemy widzieć. Dushanbe do środka, jest przechwycona ta piłka. Dobre zagranie. Dobre zagranie Kościkowa. Nie musiał sfaulować. Szybko rozgrywają tą piłkę. Strzał, gol. Po szybkim rozegraniu Ihor Antoniuk strzela gola dla Feniksa. Mówią piłkarze Dushanbe, że musiało to być na gwizdek, ale sędzia mówi, że nie. Więc mamy gola dla Feniksa. Dushanbe przy piłce. Próba dośrodkowania od piłkarzy Feniksa po dobrym bloku. Antoniuk. Nie, Kościkow, przepraszam. Trafia piłka do Dushanbe. Można zagrać do lewej strony, przez środek, tak, na lewym skrzydłu. Trochę nieudane przyjęcie i... Ale wyszła ta piłka od piłkarzy Feniksa, więc Dushanbe będą wprowadzali ją z autu. Doszła. W końcu doszła ta piłka na prawe skrzydło. Szuka kogoś tam piłkarz. Gramy, gramy. Sędzia mówi, że gramy dalej. Moim zdaniem to też tam nic nie było. Przez prawe skrzydło. Przez lewe zaczynają swój atak piłkarze Feniksa. I to jest żółta kartka dla piłkarza Dushanbe. Jest tam zamieszanie. Mówią, że sędzia trochę inaczej musi się zachować. Ale sędzia mówi, że to była żółta i ja też właśnie tak uważam. I już mamy jeszcze jedną bramkę. Ihor Antoniuk strzela kolejną bramkę dla Feniksa. Po tym zamieszaniu przy sędziu szybko, szybko rozegrali tą piłkę piłkarze Feniksa i mają kolejnego gola, bodajże szóstego w tym spotkaniu. Znów zaczynają piłkarze Dushanbe i wychodzi właśnie piłka od nich. Będą mieli out piłkarze Feniksa. Только что был гол.
No, 6. I mamy czerwoną kartkę. Mamy czerwoną kartkę, opuszcza boisko numer 10 z drużyny Dushanbe w pierwszej połowie. To była druga żółta i z kolei czerwona. Nie wiem, dlaczego opuszczają boisko piłkarze Dushanbe. Chyba że nie chcą kontynuować tą grę, ale nie wiem dlaczego. Moim zdaniem to sędzia podejmuje dobre decyzje w tym meczu i nie wiem, dlaczego tak zachowują się piłkarze drużyny Dushanbe. Ale mamy tu małą przerwę chyba. Będą tam organizatorzy wyjaśniali, dlaczego tak się stało. Więc na razie musimy zrobić przerwę. I chyba że kończymy na dzisiaj. Nie będzie ten mecz rozgrywany dalej. Więc chyba żegnamy się z Państwem i dziękujemy, że oglądali te dzisiejsze mecze. Był to ostatni mecz.
18.
Chyba był to ostatni mecz na tym boisku. Więc żegnamy się z Państwem. Wszystkim dziękujemy i do widzenia. Do następnej niedzieli. Spotykamy się znów tu na boisku Van Gogha na rozgrywkach wiosennego sezonu KSL.